Stary, wiesz, że on może wybuchnąć.
O jebany!
W głowie cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści.
To nie lawa przypadkiem? Nie. To pewnie studenci z Booking kropka com. Coś ty, Michał, coś, co ty, Michał, zrobiłeś? Chciałeś przejechać się na bloku?
Ej, pa, jest złoto. Jesteśmy bogaci.
Okej, mm, poczekaj, zrobię pro, profilaktycznie szybko ten. Zrobię pochodnie. E, dawaj i myk, i cyk, i pyk. Dobra, szesnaście pochodni. Ja mam wyłączony tego moda, no nie.
Ma jakieś bloki? Masz jakieś bloki?
No mama, co?
Albo, albo dasz mi na kilof?
Ej, Michał, nie lepiej spać? Szybko, chodź.
Ale jesteśmy i tak w jaskini.
Ale Michał, po co? Nie mamy nic do, do majnowania.
A masz tam waypointa?
Gdzie?
No, w naszym domku.
Nie.
Czemu?
Bo tam wyszliśmy, tam nic nie było. Chciałem podkreślić. Dobra, chodź tutaj śpimy, chodź. Lepsze, jeszcze, Michał znalazł jeszcze lepsze miejsce na Booking kropka comie.
<laughs> No tak.
Dobra, już myślałem, że nie mam łóżek. To było przesranko. Masz tu jedno. Nie wybrzydzaj. Żydzi mieli lepiej w trzydziestym dziewiątym albo w czterdziestym drugim. Wszystko jedno.
No a gdzie drugie?
A tu ja będę miał drugie, bo no, no homo. No homo.
No dobra.
O nie! Monster... Michał, nie bądź śmieszny. Widzę. Monster are ner nearby. Mamy problemo.
Okay. Dobra, ja idę spać. O kurde, nie.
Nie możemy się porządnie wyspać.
Ja im dam ten cwelu, daj mi miecza.
Miecz jest... Masz. Miecz minecraftowego wojaka. Ja sobie szybko coś zrobię. Czekaj, Michał, no.
A masz kilo?
Ja? No ale no...
Albo przynajmniej jakieś bloki.
No mam, masz tutaj.
Daj, daj bloki.
Masz tu bloki minecraftowego wojaka. <gasps> Set bogów. Dobra, może jak już jesteśmy w tej jaskini, to byśmy pozbierali trochę tego e, żelaza. Gdzie ty, Michał, idziesz, mam pytanie.
Idę najebać tym platfusiarzom.
Ale one są obok nas w jaskini obok.
A.
Jak wyjdziesz, to cię coś innego większego zajebie.
Na przykład
Ogr.
Z U S.
Tak, w podziemiach to nie chodzi.
Ten. Starcy zrobili własne ten... Warsz- Polskę walczącą w podziemiach i tam mają składki. Czekaj, coś chciałem zrobić. Ja chciałem zrobić ten kill off minecraftowego wojaka. Jak chcesz? Chcesz kill off? Minecraftowego wojaka.
Ona są w platfusie.
Powiedział Michał ginąc. Dobra, pomogę ci.
Ale tu, ej, ale to dobra. Jest rubin.
Co jest?
Jakiś rubin.
Zbierz, bo on występuje na tych biomach. W ogóle zrobimy taką gospodarkę, że będziemy mogli się wymieniać.
No jest rubin, który jest w ogóle bezużyteczny, ale chodź tu.
Albo to będzie pieniądz taki. Będziemy mieć ustalony pieniądz. Dobra, tepnę się do ciebie. Gdzie ty jesteś?
No nie, ja poszedłem po prostu dalej tunelem tym.
Nie było tunelu.
Tutaj, tu. O, przez tą lawę.
A! A, czekaj, Michał, poczekaj tu.
Masz trochę drewna.
Mam bardzo dużo drewna. Rzuciłem... A, chyba ci nie rzuciłem. Nie wiem. Rzuciłem ci. Tylko może, Michał, nie wziąłeś. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery drewna.
Nie pamiętam. Kiedy?
No rzuciłem ci wcześniej. Dobra. E, masz tu trzydzieści jeden, dobra.
Dobra, ja tu znajdę ten.
No. Masz, łap. Dobra, zbierajmy wszystko, co tutaj.
Dawaj, przepalaj. Patrz, co- jakie tutaj jest dobro. Widzisz to? Poszedłeś tam parę metrów dalej.
Dobra, narodowe. Nie, poczekaj, co?
Tu jest dobrobyt. Nawet ładnie tutaj.
Łopanie!
To ten cwel. Masz jakiś łuk?
Oj, tego się tak łatwo nie rozwali, Michał. Czekaj aż.
Chodź tu. <laughs> Czekaj. <laughs>
Michał, stary, sprawdzony sposób, poczekaj. To jest moje, a ten rubin też jest mój. To jest mój.
Czemu? Ja go zauważyłem pierwszy.
Nie rozwalisz go, zniszczysz go, tak jak diamenta.
Jakie Battle Royale.
Kurwa. Stary, nie. Czyżbym przegrał?
No nie, możesz czekać, aż ci się szybko kolejny strzelał. Zanim ja zrobię ten kilo. <laughs> Ha, nie wrzuciłem żelaza.
Kurwa no! Stary! <laughs>
No co? Ja ten rubin pierwszy zauważyłem.
Walka o rubin. Serio.
Oj, o chuj, palę się. Dobra, weź se ten rubin zasrany.
Boże, gdyby to lawy wpadł.
O Jezu! Dobra, te, też taki... O nie, szyb...
Jej. No i nasiusiak mi ten rubin tak w sumie.
No bo to będzie karta, e, ten, płatnicza.
Kryptowaluta.
Rubino waluta. Czekaj.
O ty, tak, kolejny.
No stary, nie no. Czy ja tu robię dla nas, dla Rosji przydatne rzeczy?
Dobra, podzielimy się.
Czekaj, Michał, bo ja chcę... Co ty robisz?
Zgadnij.
Kolejny rubin?
Nie. Po prostu idę do góry.
Ale poczekaj, idźmy razem, bo ty znajdziesz diamentek, znasz życie, a ja znajdę żelazo, żelazo, żelazo. Czekaj.
Żelazo jest dobre na...
Czekaj, zrobię skrzynkę, bo, że, bo mam trochę rzeczy.
O to chodzi.
Poczekaj! Muszę powrzucać rzeczy do skrzynki, które mi są gówno potrzebne.
Masz, dam ci prezent.
Pogrzyba mi to.
No bo tak w sumie go oddaję.
Dobra, cho, cho dalej. O, złoto!
Wow.
O, to też będzie karta ten walutowa. Więc...
To powiedzmy coś że to, to jest warte jeden, rubin warte pięćdziesiąt.
No, że coś będzie podstawową jednostką. Podstawową jednostką będzie dirt. <laughs> Nie no, żartuję.
Ej, kokos.
Stary, no. Ja chcę rubina.
Spokojnie, jest ich dużo. Może rubin będzie...
Sorry. Sorry! Posz...
Hehe, woda.
Poszedłeś mi pod kilo, więc wiesz.
Nie tak szybko kiełbasiak.
Podstawową jednostką będzie ten. E, żelazo. To będzie jeden uznawane jako.
A złoto to?
E, dziesięć.
A rubin?
E, załóżmy trzydzieści, ale nie, pięćdziesiąt, bo jest trochę warty. E, co?
No i po co nam ta waluta?
No, żeby się wymieniać.
Zawsze żyliśmy, zawsze żyliśmy jak w sowieckiej Rosji, czyli że wszystko jest wspólne.
Żeby się wymieniać. Masiak nie preferuje tego, zauważ.
No niby tak.
Więc ja tam zbieram moje pięćdziesiąt, ten... pięćdziesiąt k. Jak to nazwiemy? Jak, jaka będzie nasza waluta? <laughs> Maślankę?
Mm. E, mogą być, nie wiem.
Eee, z- miedziaki.
Słabe.
Czemu?
Bo miedziaki to jest już nazwa. Masz coś innego? Czekaj. E... Hmm. <gasps> Rubin!
Masz Rubina?
No znalazłem.
Czujesz się jak Bezos?
<laughs> Jak to?
Nie wiesz kto to?
Nie.
Najbogatszy człowiek świata.
A, Bezos, tak, od tego. Od e, Amazona. No dobra. Jeden rubin. Czuję się szczęśliwy i wpadam do lawy.
Mogę się do ciebie tepnąć.
No dobra.
<laughs> Będę jedna szkielet wpadł do lawy.
S- Słyszałeś to?
Tak.
To pewnie ten Herobra... Herobrine, menda jedna.
Pamiętam, jak były te takie, takie jakby nie wiem jak to nazwać. Jakieś takie głupie portale i ty uważasz się za prawdziwe. Do Herobrine'a.
T, P, T.
Pamiętasz to? Ta druga klasa?
Przypomnę, że mieliśmy... Pamiętam, przypomnę, że wtedy mieliśmy osiem lat.
No nie wiem, ja nigdy nie byłem ekspertem od Minecrafta, więc...
Czekaj, może coś na górze jest? Coś cennego. Dobra, kop, Michał. W lepszej przyszłości. Uff, Michał, nie kop w dół, nie kop w dół, nie kop w dół.
A nie przodem. No wiem. A to się przesuń, bo chcę tu blok postawić. Dobra.
Chuj! Dziękuję, Michał!
Sz, pod kilof mi wszedłeś!
Nie stałem centralnie za tobą.
Ale ja nacisnąłem przed. Dobra, to czekaj, akcja ratunkowa twojego... Tru, tu, tu, tru, tu, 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 tru, tu. Popchnęło się tak jak ty mi wtedy podszedłeś, jak ja tobie podszedłem. Dobra, czekaj chwilę. Jest nadal twój grób, pamiętaj o tym.
Się cieszę.
Sorry.
<laughs> Miałem Rubina. Jak to?
No, to chodź tu.
Już mogę?
Znaczy, mi się wydaje, że tak. Ale widzę jeden problem. Gdzie ty się zrespiłeś? A, dobra.
Na grobie.
Masz się do mnie tak.
Gdzie ty jesteś?
No.
Nie widzę tej. Dobra, to czekaj. Tym, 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 tym.
Bo to jest grób pode mną. Ten nowy jest pode mną. Nad, nad nami to jest nowy.
Gdzie ty jesteś? Takie pytanie.
Tu obok ciebie.
Nie widzę cię. Nie wczytało mi ciebie.
No dobra, to poczekaj chwilę.
Nie, ten grób to jest ten, bo ja ten, co był wyżej, zniszczyłem. O, dobra, jesteś. No, niszcz. Czekaj, ja się odsunę.
O, dobra.
Dobra, nic ci nie wziąłem.
To git, to pokasuję te waypointy.
No i widzisz. O,
Nieszczęście w... Co?
Idę za winkiel, a tu trzy creepery. Uciekaj stąd, uciekaj stąd, uciekaj stąd.
Chuj. <laughs> Michał, mamy plan?
Do góry, do góry, do góry.
<laughs> I co?
Jest stary. Idę za kąt, a tam trzy creepery. Jeden został.
I co pedały? <laughs> Creeper zdech.
Weź, jak ja się wystraszyłem. Czekaj, bo ja zrobię plan.
Horror nie, to, to jest największy horror dzieciństwa. Szczególnie, że kiedyś jeden diament to było bogactwo życia. Ty stary, wiesz, że on może wybuchnąć.
O, jebany!
<laughs> Masz karma.
Ha, tepnąłem się do ciebie w ostatnim momencie. A nie.
Zginąłeś. Dobra, akcja ratunkowa V dwa.
Nie chcę mi się w to grać.
Weź, nie, nie wychodź.
No wiem, ale czasami tak robię.
Nazwa odcinek.
Coś się dzieje.
No dobra.
Hej, kokos.
No. Co? No kurwa, no. Sorry, nie mam bloków.
Ej, lol.
Rubin. Dziękuję. Ja pierdolę.
To jest mój, to jest nasz diament.
To jest Creepera diament, to był znak.
Widziałeś ten dar od, od jak to był, jak to mówił król Jan, od, od <laughs> mogących. Dobra, diament jest goldy.
Dobra. Tylko co za jednego diamenta? Jeden diament to jest, nie wiem, to jest... Mm, tysiąc. Nie, to jest sto. To jest dwie.
pięćset.
Dobra, pięćset. Hmm. Jak teraz za to gówno wziąć?
Emerald to jest tysiąc.
Nie, emerald jest... Dużo jest emeraldów, wiesz?
dwieście.
No, dwieście. O, dwieście pięćdziesiąt, balans.
No dawaj.
Ja z twoją reakcją ratunkową wyżej musisz to podkopać.
Ale jak?
Pod. Musisz zejść piętro niżej. Tutaj.
Dobra.
Widzisz? Tu masz ten blok niżej już zrobiony. Tutaj. Widzisz? I teraz podkop pod siebie i tak pod sobą. Musisz podłożyć coś pod ten blok i go tak otoczyć.
A, dobra.
Bo inaczej wszystko spłonie.
Czekaj, taktyczne. Co to było? Chuj, wiedźma!
Wiedźma? Te, Wiedźmin! Jak ci zaraz z laczka przywalę, to zobaczysz.
Wiedźmin. Wiesz, ona w nas rzuca. Masz, Michał.
Czemu ona się jednocześnie pali i nie pali?
Bo ona wypiła sepotkę i jest, myśli, że jest kozakiem.
Ej, kurwa, tam być kozakiem.
Nie masz nic. Czym chcesz ją zaskoczyć? Mam nadzieję, że nie ma nic na odpychanie, bo się wkurzę. Jesteśmy w ce- Jesteśmy w epicentrum lawy. Dziękuję!
Dobra, weź. Idź to otocz, ja się ją zajmę.
Ała! Ona może mnie zabić w każdej chwili.
Idź się, idź, idź ten, idź to otocz.
Nie mogę, bo ona we mnie rzuca dwoma potkami, żeby mnie zabić jednocześnie. Już mam je, pół H P.
No i co teraz, ty kiełbasiaro jedna?
Gdzie ona?
Przesunąłem ją. Możesz zbić.
Na pewno.
No tak. Ja zginę tylko. Seppuku kokos. To była szczytna sprawa.
Nie! Nie! Na mnie się spojrzała. Na razie.
Może co się dzieje w tym filmie? To jest takie głupie, to jest jakaś abstrakcja, co tu się dzieje.
<laughs> No, dokładnie. <laughs> Mika.
Wiesz, wszystko... Nie dość, że obydwoje siebie przypadkiem ten. Znaczy, znaczy ty mnie nie, ale trochę wcześniej, ale ja spadłem akurat do wody. Ja ciebie przypadkiem, teraz podobnym jakimś głupim sposobem. Tam, popatrz, czekaj. Tum, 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 tum.
Zginąłeś? Ej, za tobą jest kolejna wiedźma, kurwa!
O co chodzi?
<laughs> Ten odcinek to jest czysta ps... Chybiła. Dobra, szybko, szybko, Micha.
Wiem. Dawaj, szybko, szybko. Ja, ja, ja tu z nim zatańczę jak z gwiazdami.
Proszę nie gin szybko.
Szybko. Do lawy. Tak, wpadła. Shit, wyszła. A, znowu wpadła. Cyk do góry. Jako winda tak zwana.
Ona się healuje, wiesz, już ma sto H P.
Ona w lawie siedzi. O shit.
<laughs> Boże, ten odcinek to jest czyste złoto.
Shit. Chodź na stała kiełbasiarą.
Michał, tepnij się do mnie może.
Co ty robisz? Tak, gołe łapy ninja solo. Gołe klaty ninja solo.
O, patrz, teraz się pali, dostaje damage.
No ale się wychiluje za sekundę, wiesz?
Przecież taktyka naprawdę działa na każdego.
No oprócz na wiedźmie, która też ma potki. Ona jest trochę bardziej zaawansowana umysłowo niż zombie.
O shit, ona wyszła. Wracaj do wody, kiełbasiaro!
Masz... Ona ma strać... Ma już dwadzieścia sześć H P, a ty masz jeden H P. Taktyka życia.
<laughs> Chybiła. Dobra, dawaj, ona jest...
Chodź tu.
Kopaj to.
No. No jest już zabudowany, stary.
A, mogę?
No.
Ej, no, ale mam śmieszny death point. Zginąłem o dwudziestej drugiej dwadzieścia dwa i dwudziestej drugiej.
Która to jest minuta nagrywania, bo już się boję, że godzinna. Trzydziesta ósma. To chyba to potnę po prostu.
No trochę. Mi się wydaje, że z tego całego mojego nawalania się z nimi być przy po prostu wstawiać boty jak git.
Pot...
I ja popycham.
Już. O nie! No fajnie, no mamy jakieś... Ona rzuciła nad tym, kurwa.
Spokojnie, kokos.
No i jak ja mam być spokojny z nią? Jak, jak tu wyjdzie jakiś creeper, to chyba wyrzucę Minecrafta.
Dobra, gramy w Battlefielda, albo spadamy.
Michał, Michał, wyjdźmy z jaskini i jeszcze pójdźmy kawałek. Ała, u- uderzyłeś mnie.
Nie wiem, ja chyba spadam.
A chyba, że to nie ty.
Ja chyba spadam.
Dobra, to na tym, na tym abstrakcyjnym odcinku kończymy. Cześć!